Schizofrenia paranoidalna, depresja. Tak nauczyliśmy się nazywać choroby. Tak na nie mówimy, że to jest choroba. I uważamy, że to jest choroba związana z ciałem, choroba umysłu, tak? I tak się nauczyliśmy. I tak próbujemy to leczyć. Próbujemy leczyć depresję i próbujemy leczyć schizofrenię paranoidalną lekami. Dawniej leczono wstrząsami. Prawda jest taka, że jak ktoś usłyszy od lekarza, że ma depresję, to taki człowiek nie wie, jak z tego wyjść. Tak samo lekarz, który mówi temu człowiekowi, że ma depresję, tak naprawdę nie wie, jak ma wyleczyć tego człowieka. A gdy człowiek słyszy od lekarza, że ma schizofrenię paranoidalną, to taki lekarz wie, że jest nieuleczalny taki człowiek, bo żadne leki nie pomogą, jest tylko coraz gorzej. I cały problem w tym, że ludzie patrzą na ciało. Szukają problemu w złym miejscu, bo problem nie leży w ciele. Ludzie myślą, że są mądrzy, a świat został tak stworzony, że są pewne rzeczy, że tak to ujmę, których nie możemy zobaczyć, ani nie możemy dotknąć. No bo czym jest świadomość człowieka? Czym jest moje ja?
Byłem kiedyś człowiekiem, któremu powiedziano, że ma schizofrenię paranoidalną. Tak. To jest taki moment, gdzie to jakbyś dostał człowieku w łeb. Mocno. I jesteś otumaniony i nie wiesz, co się dzieje, kiedy słyszysz taką informację od lekarza. I kiedy słyszysz od lekarza, który zdecydowanie nie jest osobą empatyczną, tylko jest osobą wypraną z jakichkolwiek ludzkich emocji, próbuje ci wytłumaczyć robotycznie, że ludzie myślą, że to jest jakieś brzemię, ale nie, z tym można żyć. Człowiek, który jest choć trochę inteligentny, nawet naćpany lekami przez lekarzy, gdzieś tam z tyłu głowy wie, co znaczy to zdanie. Od lekarza, którego uważa za autorytet. Taki człowiek, od razu wam mówię, bo byłem takim człowiekiem, już wam powiedziałem, myśli sobie i czuje już po mnie. Czy wy myślicie, że ludzie, którym się mówi, że mają depresję, czują się jakoś inaczej? Stan jest bardzo podobny. Od razu wam mówię, że dzisiaj jestem zdrowym człowiekiem. A wszyscy ci lekarze, którzy mnie próbowali leczyć przez wiele lat różnymi metodami i lekami, i rozmową, i jak również odizolowywaniem, Ci wszyscy ludzie byli w błędzie, bo szukali w złym miejscu problemu. Problem był duchowy. Dzisiaj wiem, że depresja i schizofrenia, i tutaj zaskoczę wielu, wielu z was również rozłączy się, zapauzuje nagranie, ale będą i tacy, którzy będą słuchać dalej, bo szukają prawdy. Dzisiaj wiem, że schizofrenia i depresja to opętanie. A nas, ludzi, nauczono patrzeć w złą stronę. Nauczono nas szukać pomocy u ludzi. Nauczono nas szukać pomocy w farmacji, w lekach. Nauczono nas, że najlepiej się odizolować od takiego człowieka. A prawda jest taka, że jest ktoś, kto może pomóc tym ludziom. Prawda jest taka, że przyczyna jest zupełnie inna niż wszyscy myślimy. Dzisiaj wiem, że tacy ludzie mają szansę. Taki człowiek, który ma depresję, ostrą depresję, ma schizofrenię paranoidalną, to są ludzie, którym można pomóc.
I proszę, uwierzcie mi. Uwierzcie teraz temu, co powiem. Jedynym ratunkiem jest zwrócenie się do Boga Najwyższego, czyli do Pana Jezusa. Pan Jezus to jest Bóg objawiony w ciele. Ja nie mówię o żadnych trójcach. Ja mówię o Bogu, który objawił się nam w ciele, o Panu Jezusie. I tak mówię o tej prawdziwej Ewangelii, którą znajdziecie w Nowym Testamencie. Mnie uratowało to. A właściwie powiem tak. Początkiem wyjścia z mojego problemu ze schizofrenii paranoidalnej było zmówienie modlitwy grzesznika. Pan Bóg tak sprawił, że będąc totalnym amoku, totalna depresja, nie wiedziałem, co się dzieje, naćpany lekami, bo inaczej tego nie można nazwać, usłyszałem o Panu Jezusie. Pan Bóg przysłał do mnie kogoś, kto opowiedział mi o nim w sposób, jaki nigdy do tej pory nie słyszałem. Dowiedziałem się, kim jest Pan Jezus, kim jest Pan Bóg i co mam robić, aby zostać zbawionym. A wypowiedziałem te słowa. Panie Jezu, ustanawiam Cię moim Panem. Od tej pory będę słuchał Ciebie. Od tej pory Twoja wola jest dla mnie najważniejsza.
I tak jak powiesz, tak jest. Wybacz mi, proszę, moje grzechy. Wybacz mi, proszę, ten grzech i tamten grzech i tamten grzech. Tutaj nie wiedziałem, co robię. Tu wiedziałem, co robię. Ale dzisiaj proszę Cię o wybaczenie. I proszę o uzdrowienie. Jeżeli macie kogoś, kto ma depresję, czuje się beznadziejnie, lub powiedziano komuś, że jest schizofrenikiem, wiedzcie, że macie z tego wyjście. Już wiecie jakie. A rodzinom schizofreników powiem, że jeżeli mówią jakieś złe rzeczy, to wiedzcie, że to nie mówią oni. To mówi to coś, co weszło w tych ludzi za ich grzechy. I wcale nie myślcie, że jesteście lepsi, bo was to nie spotkało. Bo nie wiecie, czy u schyłku waszego życia was to nie spotka. Kiedy na przykład będziecie pod 80. Bo tak to wygląda. Pan Bóg, gdy był tutaj w ciele, wypędzał takie demony z ludzi. I to nie jest jakaś przypowieść, przenośnia, tylko tak dosłownie było. I tak to działa. I od razu wam mówię, że żaden egzorcyzm wam nie pomoże. Albo zwracacie się do Boga i prosicie o wybaczenie, albo przychodzi osoba ochrzczona Duchem Bożym. Przychodzi Boży człowiek i modli się za was i prosi. Ale uważajcie, w dzisiejszym świecie takich ludzi jest mało, dokładnie tak jak było za czasów Noego.